To jest coś takiego, co dominuje i często się o tym słyszy, że jakby moje życie będzie niepełne, jeśli nie będzie tego partnera czy partnerki, nie będzie tylko faceta, prawda?
Bo
Bo bez faceta to kobieta nie może...
Jest półpełna, prawda?
Jest pół, tak.
Nie jest w pełni kobietą. I ja też tutaj czytając twoją książkę parę razy się natknęłam, że ty już tego nie masz, ale rzeczywiście mówisz, że strasznie bałaś się być sama.
Tak. <laughs> I to też była lekcja do przepracowania, bo rzeczywiście dziś już to wiem, że wtedy wchodzisz w kolejną relację z braku.
Mhm.
Po prostu. I mam wrażenie, że też tak było u mnie. No i wtedy
Ale czego się bałaś? Bałaś się, że nie będziesz umiała gwoździa wbić?
samotności.
Czy właśnie samotności, tak jak powiedziesz?
Bardziej samotności chyba, którą wtedy odczuwałam. Ja rozumiałam świat w podobny sposób jak dziś pewnie może większość ludzi, czyli jak sama to źle. I w tym całym procesie, jak już tak naprawdę gdzieś do siebie się bardzo zbliżyłam, to sobie pomyślałam, kurczę, czy ja w ogóle jestem rzeczywiście taką osobą, która tak bardzo potrzebuje w ogóle na stałe w ciągu swojego życia być 24 z kimś. Czy rzeczywiście to jestem ja? Czy to nie są narzucone jakieś schematy po prostu, że muszę być z kimś, że tak jest dobrze, że świat jest fajny tylko wtedy, kiedy go widzę oczami też swojego partnera. Jak się okazało, że moimi jest tak samo fajnie, tylko moimi, no to mnie tak odbarczyło z takiego poczucia, wiecie, tej presji, że tak jest lepiej.
Że musisz. Mhm.
Ale to było narzucone z zewnątrz.
A to jest ciekawe, co mówisz bardzo, bo zastanawiam się też, no ale co z taką potrzebą bliskości fizycznej, emocjonalnej?
W sensie takiego, wiecie,
Czy to jest kulturowo nam narzucone, czy to jest po prostu, że tak mamy?
wiesz, każdy może ma inaczej.
No właśnie, inaczej.
Ja mogę mówić tylko o sobie i o tym, że skłamałabym, gdybym powiedziała, że relacja romantyczna nie jest czymś, co jest w ogóle fajne i ważne i nie chciałabym przeżyć takiej dojrzałej kiedyś takiego partnerstwa, dojrzałości, gdzie umiemy, nie wiem, usiąść, porozmawiać, dać sobie przestrzeń na to, że właśnie każdy robi też inne rzeczy, że to nie jest jakieś takie kompulsywne. Byłoby super, ale pomyślałam sobie, co jeśli się tak nie wydarzy? To co ja mam teraz do końca życia? O, nie wydarzyło się, no i mam przeżyć to życie w jakimś smutku i dramacie. I jak zaczęłam patrzeć na te swoje takie życie, które możesz sobie w takiej kuli pomieścić, nie wiem, ile czego masz, no to jest, myślałam, kurczę, no to jest taki malutki fragment, którego ja nie mam. I co ja mam teraz nie cieszyć się